Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc, nie tysiąc, tylko dwa tysiące trzynastego roku. Jesteśmy w Krakowie. Rozmawiamy Ludwika Szemiot-Bursa.
Mimo że to już jest tyle lat minęło, aż strach powiedzieć, każdy moment z tego okresu żywo mi stoi w pamięci, tak jak to byłoby dziś. I któregoś wieczoru kwietniowego, jeszcze byłam bardzo mała, żeby rozumieć daty, przyjechał konno Wacek Moczulski, nasz dzierżawca z folwarku Bugiele. Wydawało mi się, że to jest dziś w tej chwili, <laughs> tak mi się to wydaje. On przyjechał konno wieczorem, słońce zachodziło, zima w czterdziestym roku była bardzo ostra i śnieżna i przy naszym czworaku, gdzieśmy tyle mieszkali w tym momencie, były olbrzymie zaspy. I ja stałam na tych zaspach, a ponieważ już był kwiecień, przed trzynastego kwietnia, te zaspy były podmrożone i nie zapadałam się, zresztą byłam bardzo lekka. I słuchałam, co Wacek mówi. I Wacek mówi do mojej mamy, pani Majerowa, tak ją zawsze nazywał, bo mój ojciec był majorem, a on był też wojskowym i tak się do nich odnosił. Pani Majerowa i, pani, i pan major. Pani Majerowa, dzisiaj na stacji Ignalino przygotowują olbrzymi transport, kilkadziesiąt wagonów bydlęcych. Na pewno będą wywozić. I jak dziś pamiętam, stałam na takiej zaspie, duża zaspa śnieżna, lśniąca od tego zachodzącego słońca. Wacek na koniu spienionym, konno siedzi, nie, nie zszedł z konia i mówi to mamusi i pyta się, co mam robić? Co robić? A mama rozkłada ręce i mówi, no nie wiem, co mamy robić. Pełno śniegu, gdziekolwiek byśmy się udawali do lasu, no to ślady nas, nas wydadzą. Do Wilna to nie zdążymy. I tak rozstaliśmy się. I mama wtedy powiedziała do Mani, do naszej niani, żeby poszła do brata, do swego domu, żeby nie została tej nocy z nami. Nam kazała się ubrać i w tym ubraniu poszłyśmy spać. Znaczy nie to, że w płaszczach, tylko że pończochy były na nogach wtedy. Dziewczynki nosiły pończochy na takim staniku, to było okropne, nie było żadnych rajstop. No i myśmy w tych pończochach, w tych staniczkach poszły spać do łóżka.
A to właśnie był kwiecień, już bardzo długie dni. I słońce wstawało wcześnie. I doskonale pamiętam, była taka mgła poranna, za oknem jeszcze taka szaruga i karabiny stukają w okno, gwałtownie natarczywie. Otwierać. Kto tam był? Mama się pyta, a Zosia miała szesnaście lat już wtedy. Miała siekierę w ręku i pyta, kto tam? Oni mówią, otwierać. I mówią N K W D. No to otworzyły. Weszli i on ryczał i walił pięścią w stół i odczytał taki dokument, że jako wrogowie klasy, klasy robotniczej, jako, jako obszarnicy, po rosyjsku, jako obszarnicy, jako okropni, najgorsi, najgorsi ludzie na świecie, zostajemy wysiedleni na zawsze, na stałe w dalekie rejony Syberii. I on to wykrzyczał, przeczytał i potem normalnym głosem powiedział do mamusi, no to teraz się spakujcie. A w międzyczasie, jak on to wrzeszczał, to jego ludzie robili rewizję, czy nie mamy broni. Cztery małe dziewczynki i kobieta nie, może miały karabin maszynowy. Ale nie było karabinu maszynowego, ani żadnej innej broni. I y, przeszukali całą naszą izdebkę, bo mieszkaliśmy w takiej jednej izdebce z sienią. I rozwalili wszystko, dosłownie. Wszystko było skotłowane po sufit. I on powiedział, pakujcie się, ale nie gonił nas, żeby tak strasznie szybko się to pakować. Ale po prostu nic nie było wiadomo, gdzie co jest. Nic. I ja pamiętam, że wzięłam taki album i do dziś dnia ten album jest z fotografiami. I wzięłam jamniczka. I trzymałam tego jamniczka i ten album na, tak przy sobie. No i a Zosia z mamusią pakowały rzeczy. I z Marysią, a Oleńka to była zupełnie mała dziewczynka. Pięć lat skończyła w pociągu, ja dziesięć skończyłam w pociągu, a ona pięć lat skończyła w pociągu. I ubrały nas jak mogły najcieplej, bo oni mówili, ubierzcie się, bierzcie ciepłe rzeczy. I spakowaliśmy się to wszystko w takich nie, prześcieradła zawiązane były i takie kapy. Jeszcze pamiętam, u nas zostało na przechowanie y, przedrewolucyjne kufry mojej babki, która była w Odessie i z Odessy uciekała do Polski. I tam były takie różne olbrzymie szlafroki, czy jakieś kapy, czy coś. I do tych kap Przed pierwszej wojny światowej te rzeczy były wrzucane, zawiązane i rzucane na sanie. No i, i ruszyliśmy. Ja trzym, ale pies nasz drugi wyżeł, został. I ja pytałam mamy, czy mogę mu dać taki duży kawał mięsa. Mama przyniosła. I mama mówi, możesz dać to mięso. I ja mu to dałam. I on biedny został z tym kawałkiem mięsa. A potem opowiadano, aż mu się zalały łzy z oczu, że on płakał. No jakbyśmy byli już tak trochę zapakowani, to były sanie, załadowali to na sanie. To byli Białorusini jacyś na tych saniach, wozakowie Białorusini. Te rzeczy na dwie, na dwie furmanki, bo czworo osób. To my na jedne sanie, a te rzeczy na drugie sanie. I wieźli nas do stacji, do Ignalina. To było kilkanaście kilometrów. No dość była trudna droga, dlatego że tak jeszcze była zima, a już była wiosna. Znaczy to było trzynastego kwietnia, to już była wiosna zupełna. Ale bardzo ciężko się jechało, bo raz była woda, raz była ziemia, raz był śnieg na saniach. Ja trzymałam tego topsika na rękach, a Waldo został. Straszna to rozpacz była dla mnie, straszna. A trzeba było go wziąć. Wilki by go zjadły, ale byłby z nami, nie miałby tej rozpaczy rozstania. Bo to psika wilki nie zjadły. No i wieźli nas na stację, przywieźli na stację, a tam już setki, setki, tysiące ludzi było na dworcu, w tych Choduciszkach. Nie do Ignalina, tylko do Choduciszek nas zawieźli, bo Ignalino było bliżej do Wilna. No i załadowali nas do tych wagonów.
Zrobiła się już, już wieczór, już noc. Jak zatrzasnęli te wagony, to wszyscy zaczęli płakać, krzyczeć, modlić się. Bo to z takim hukiem za, zaciągnęli te wagony żołnierze bolszewiccy. No i wieźli nas bardzo krótko do Brześcia nad Bugiem. I w Brześciu nad Bugiem była noc już. Przeładowywali nas na szerokotorową kolej. I, i nie, nie to, żebyśmy wynosili rzeczy, bo to było bardzo trudno, tylko zrobili taki pomost między jednym pociągiem a drugim. Każdy wagon miał pomost i ludzie przesuwali się do tych szerokotorowych wagonów. To było okropne, bo było ciemno, był ten pomost i wszyscy się bali, że spadną z tego pomostu. To nie było wysoko, no ale, przy, ale najmniej prawie że dwa metry. Na dwóch metrach ten pomost był umieszczony między jednymi drzwiami a drugimi drzwiami. No i tak przetransportowali nas do tych szeroko, szerokotorowych wagonów. Okna zabite deskami, maleńkie takie okienka u sufitu, trzy prycze, znaczy była dolna prycza, środkowa i górna prycza. Po każdej stronie piecyk żelazny na środku i taka dziura, dziura w podłodze jako toaleta. Nie osłonięta nic. Ludzie nakładali sobie na głowę prześcieradło i każdy szedł do tej dziury. To było straszne. Na początku myśmy nie chcieli iść do tej dziury. No i zatrzasnęli te drzwi, zaryglowali, okna zamknięte i pociąg ruszył. I wtedy wszyscy strasznie zaczęli płakać, krzyczeć, bić w te drzwi, te okna. Ale <laughs> oczywiście, że nikt na to nie reagował. No i pociąg ruszył i jechał, jechał, jechał strasznie długo, strasznie długo. No i wreszcie ktoś miał, Zosia miała siekierę i weszła i jedno okienko otworzyła, potem inni otworzyli drugie okienko i już troszeczkę było światła i można było wysunąć głowę przez to okienko. I młodzi ludzie, między innymi Zosia też, wysuwała głowę i na zakręcie liczyła wagony. I, i wyliczyli, każdy liczył osobno i doszli do tego, że było pięćdziesiąt dwa wagony. Bez lokomotywy oczywiście i bez tej y, takiej przyczepy na węgiel, bo to przecież wszystko parowe pociągi były.
No i już tym szerokotorowym pociągiem jedziemy, jedziemy, jedziemy i wreszcie w pewnym momencie podnosimy się wyżej, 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 już teren górzysty, powietrze ostre, gdzieniegdzie jeszcze leży śnieg. I w pewnym momencie taka duża tablica i napis Azja. Przekroczyliśmy granicę Europy. To było wstrząsające. Azja, Azja, wszyscy powtarzali, jesteśmy w Azji. Ale to w te, ten Ural w tym miejscu, gdzieśmy przejeżdżali, to nie, to było, nie był, nie była najwyższe szczyty, bo przecież by przez to nie przejechał pociąg, tylko w, niżej, bardziej ku południowi ten, ten, ten tory szły, na południowych stokach. No i przejechaliśmy Ural i potem na, już na niziny. Na niziny ogromne rzeki, jedna rzeka olbrzymia, druga rzeka olbrzymia, to pewnie był Irtysz i Ob. A potem równiny, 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 równiny. I kołysało nas tak strasznie w tych wagonach. A jeżeli chodzi o jedzenie, to przynosili codziennie, wołali dwie osoby, oczywiście pod strażą takiego strełka, pod karabinem, brały, szły na stację i dostawały wiadro kaszy. Wiadro kaszy i takiej, to chyba była kasza, jak to się nazywa, proso. Proso chyba, proso, na wierzchu taki olej tego, nikt tego nie tknął. No i, i wrzątek. Wrzątek zawsze był do picia. Tylko bardzo różny. Czasem był tak wstrętna woda, nie do wypicia, o jakichś solami, jakimiś zapachami, bo takie studnie mieli, taką wodę dawali. No i co jakiś czas, może raz, a mi się wydawało, że więcej razy, spisywali nas wszystkich. Czy ktoś przypadkiem nie uciekł. Ale to gdzież tam uciec, to było niemożliwe. Niemożliwe wyskoczyć z wagonu. I wreszcie po tygodniu, po dwunastu dniach, nie, tak, po dwunastu dniach, czyli więcej niż tydzień, Stanęliśmy i wychodzić. I pamiętam, jak myśmy wyszli na ląd stały, ja się nie mogłam utrzymać, musiałam siąść, bo taki, takie te rozkolebanie pociągu było ogromne. To było sześć tysięcy, ponad sześć tysięcy kilometrów. Tak strasznie było, byliśmy poddane temu kolebaniu kół po tych podkładach kolejowych, że wszyscy się chwiali. Byliśmy tak jak marynarze, którzy wychodzą po długiej podróży na ląd. dwudziestego czwartego kwietnia stanęliśmy na ziemi azjatyckiej. dwudziestego czwartego kwietnia, a wywieźli nas trzynastego. Pogoda była wiosenna, odurzające powietrze, bo to step, powietrze czyste. I myśmy tacy półprzytomni stali na tym, na tej takiej łące przy, przy torach, bo to przy tor, tory poszły na, pociąg poszedł na boczny tor, na taką łąkę, wszystkich wyrzucili na te łąki. Łąki to znaczy dopiero się zaczyna zieleń. I podjeżdżały ciężarówki i zabierały tych ludzi do swoich kołchozów i sowchozów. I raptem w pewnym momencie z naszego wagonu została tylko mamusia i my cztery, bo nikt nie chciał, kobieta z czterema dziewczynkami. Wreszcie przyjechała ciężarówka, zabrała nas na tę ciężarówkę. Burta, wszystkie nasze tłomoki, to było strasznie mało już tych rzeczy. I my przy burtach trzymaliśmy, trzymałyśmy się w burtach, a, a samochód leciał po tym stepie. To nie była droga, tylko po stepie leciał. Taka droga była, gdzie kto jechał, tam było dobrze. Oczywiście trzymali się tej drogi, tych śladów opon samochodowych, bo inaczej to by się zgubili w tym stepie. No i po tych śladach tych torów leciała ta ciężarówka. Jeszcze na drzewach nie było, było laski takie brzozowe, zobaczyliśmy takie brzozowe laski. Równina, step, step i od czasu do czasu taki lasek brzozowy. I przy lasku na tym stepie nieoranym to kwitły akurat wtedy Taki kwiat jak u nas w Tatrach. To są sasanki czy nie wiem, takie kosmaty. I tylko że nie było fioletowych, tylko wszystkie były żółto-białe. To było coś cudnego. Całe lasy bezlistne stały w takim morzu kwiatów przepięknych. No i gnali nas, gnali po tym stepie. Po trzech czy po czterech godzinach zatrzymaliśmy się w takiej wiosce przed okrągłym barakiem, bo tam jednak Azja, <laughs> co było na tej tablicy napisane, to jednak te, ich architektura tam też miała swój ślad. I to były takie okrąglaki zbudowane, zbudowane, jakby to powiedzieć, z gałęzi. Były wbite, wbite słupy drewniane i oplecione, oplecione wikliną, łozą. Łozowe gałęzie wycinali i oplatali, płot taki robili i na wierzchu były krokwie położone. W środku słup podtrzymujący i kilka słupów, kilkanaście słupów, bo to było duże, podtrzymujący ten dach, no i dach był pokryty darnią. No nic innego tam nie utrzymało deszczu, ale zaraz powiem, jak to było z tym deszczem. No i była piękna pogoda, ładnie i każda rodzina dostała taki kącik. I było nas niecała setka tych ludzi, co tam przywieźli. Część była z tego samego wagonu, a część była z innych, z innych wagonów.